Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym, chyba już szóstym odcinku naszej rajskiej studni życzeń. Dzisiaj jest mała przerwa w Simsmasie, dlatego że nie chciałabym też, wiecie, całkowicie zaprzestać z innymi seriami. Kolejny Simsmas będzie z dwóch dni. Jak widzicie, tutaj Karina gra sobie na organach, bo jak wiecie, ona jest piosenkarką, ale też bardzo dobrze umie grać. E, tak, tu tuż obok widzę Natalię, która wciąż jest mocno spalona po ostatnim opalaniu. E, taki sobie zrobimy szybki <laughs> przegląd. Marcin tutaj się relaksuje w saunie. Krystian, Krystian idzie chyba dokładnie robić cierpki smaczek, drinka. Może tutaj Karinę uraczy, nie wiem, widzę, że Karina się zbliża. Aha, Karina tylko przyszła odłożyć sobie talerzyk. Dobra, możesz sobie tutaj y, usiąść i nie wiem właściwie, czy mogłabyś na przykład, o matko, matko, zamówić drinka, y, nie wiem, słodką pikanterię na przykład. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dużo się działo między właśnie Kariną a Krystianem, między Krystianem i Amelią, jak i między dziewczynami. Dobrze, dalej mamy tutaj Jessicę, która stoi tu, nic właściwie nie robi. To samo widzę, a Tomasz tutaj oczywiście pompeczki i Karina idzie coś wyrzucić. Dobrze, teraz spójrzmy na Amelię. Amelia sobie tutaj drzemie, myśli o jedzeniu. Powiem Wam, że Amelia, właściwie to możesz się chyba obudzić. Ona, wydaje mi się, że wszyscy uczestnicy w miarę zachowali swoją sylwetkę, a ona jakoś tak <laughs> mocno przytyła. E, to już Wam mówiłam, ale po prostu tak po niej to najbardziej widać. Wygląda tak apetycznie, e, ale po prostu zwracam uwagę, że jakoś tak wszyscy w miarę zachowali e, ten wygląd sprzed programu, a Amelia... No a Amelia nie. <laughs> Dobrze, aha, no i Karina już była. No i tak, dzisiaj poproszeni zostali nasi uczestnicy o ubranie się w miarę wygodnie, dlatego że dzisiaj będzie taki trochę sportowy dzień, kolejna konkurencja, w której będzie można wygrać immunitet. I tutaj Wam jeszcze wklejam tylko fragment, w którym wyprowadzałam Lucjana, który ostatnio opuścił nasz program i postanowiłam, że każdy uczestnik opuszczający rajską wyspę <laughs> będzie dostawał dziesięć tysięcy simoleonów z tego wspólnego budżetu, jako takie, wiecie, wynagrodzenie za udział w programie. No i moi kochani, jesteśmy już na miejscu docelowym, czyli na kręgielni. Jak wiecie, ja już testowałam kręgielnię tak troszkę właśnie w Simsmasie, ale że miałam wtedy problem z tym, że gra mi się mega zacinała. Dziś mam nadzieję, że już tak nie będzie, ponieważ troszkę ogarnęłam komputer, więc może kliknę już play, oni tutaj się porozchodzą i dzisiaj będziemy właśnie próbowali e, za pomocą właśnie tej kręgielni. Tutaj idzie pani barmanka, wśród, na górze jest też D J, to jest też inna kręgielnia, taka bardziej y, przyjazna dla mnie, <laughs> bo jak wiecie, ja nie lubię, gdy jest jakoś dużo dekoracji i tak dalej, gdy coś mi coś zasłania. I, i dzisiaj tak, będziemy, a tutaj ten pan, to kto to jest? A bo ja chmurki wyłączyłam. Dobrze, włączyłam już te chmurki. E, młody dorosły. Ciebie tu powinno nie być.
Kody z mój sima do wyjścia, ok, bo to jest taka działka nieokreślona. Nie chciałabym, żeby tutaj byli właśnie jacyś ludzie typu goście. Także tak wygląda ta kręgielnia tu. Pokażę Wam jeszcze górę, bo góra też jest spoko, fajniejsza niż tam. Tak widzicie, tu jakieś takie y, są te mm, graffiti, jest maszyna do, do gier. Tutaj jest D J właśnie zawodowiec, bar, bar z barmanką, która widzę, że na dole tam dyskutuje. No i piłkarzyki. Także jest tutaj co porobić. Aha, dobrze, to już jest ok. Ja bym chciała, tak na razie niech tutaj sobie troszkę pochodzą, tutaj może, nie wiem, czym się pozajmują, ale każda z tych osób będzie miała, tak sobie wymyśliłam, nie wiem, czy to będzie ok, będzie miała trzy podejścia, trzy razy spróbuję wrzucić kręgle i osoby z największą ilością zbitych kręgli będą miały w przyszłym odcinku immunitet. To znaczy, zatrzymam na chwilkę, dwie osoby, które będą miały najwięcej zbitych kręgli, to będziecie mogli głosować, kto ma immunitet. O, e, tak. No i co? Myślę, że nie ma co przeciągać, tylko będziemy już zaczynać. E, może najpierw właśnie tak będziemy szli po kolei, tak jak tutaj, i pierwsza podejdzie Natalia i spróbuje, mm, tylko na którym torze, może być w sumie na tym, spróbuję grać w kręgle e, trzy rundy, o, dokładnie, trzy rundy. Reszta tutaj niech tutaj sobie em, imprezuje, chociaż ta impreza taka jakoś <laughs> widzę, taka trochę sztywna. Ale zobaczymy, co się będzie działo, jak to się wszystko tutaj potoczy. Dobra, ja ci muszę chyba odkliknąć tę rozmowę, bo ona się tak wciągnęła w tę rozmowę, słuchajcie, że no po prostu nie może do tych kręgli dojść. Nie wiem, co będziecie myśleć o takim odcinku, ale chciałabym, żebyśmy też właśnie poza takim siedzeniem na, na tej cały czas wyspie, to żebyśmy robili jakieś takie konkurencje. Taki był mój zamysł w tej serii. Dobrze, rozpoczynamy. Mam nadzieję, że będę to dobrze widziała. I za pierwszym razem niestety <laughs> widzę, że zero. Zero, ale tak jak wiecie, oni nie mają żadnych umiejętności. Tutaj trochę się pewnie będzie liczył łut szczęścia po prostu. No ale zobaczymy. Ok, kula się będzie już zbliżała. Mamy kulę. I podejście numer dwa. Matko, gdzie ta kula? Ona gdzieś w ogóle, w ogóle gdzieś w kosmos odleciała. Tomasz widzę, że zdobył umiejętności D J-skie. Nie wiem, boję się, że wszyscy będą mieli po zero, <laughs> słuchajcie. Ale może komuś się uda, chociaż jedną. Dobra, Natalia. Podejście numer trzy i mamy jedną bilę zbitą. Nie denerwuj się. Lepsze to niż skończyć całkowicie z zerem. Teraz Marcin, moi drodzy. Marcin tutaj też jakieś getki, szmatki. Dobrze, na chwilkę ci to odklikniemy. Kontrolowane emocje. O, tam Natalia sobie gra dalej, ale to się już nie będzie liczyło. Ale zobaczmy tak z ciekawości. Patrzcie, jak teraz jej się udało. Ale liczą się trzy pierwsze podejścia. Więc graj w kręgle i trzy rundy.
Teraz się cieszysz, wiem, ale przykro mi, Natalia, to trzecie się już nie liczy. A poczekajcie, bo zakończyła, bo może to się po prostu, ta, której wypadło, to się nie liczy, to może będziemy patrzeć na to, co tutaj się, wiecie, wyświetli nam w tych powiadomieniach. Nie wiem, zobaczmy, jak to pójdzie z Marcinem. I czemu piętnaście punktów? Czy to jest jakieś punktowane? Ja tego nie wiem. No nie wiem tego, bo nigdy nie byłam na kręglach, ale zobaczymy, co się wyświetli Marcinowi w takim razie. Dobrze, więc patrzmy, co on tutaj podziała. Na razie zero. Nie jest zbyt szczęśliwy. <laughs> Dobrze, o, widzę, że buciki przebrane na takie kręglowe. Okej, dobra, na razie to zamkniemy. Zobaczymy, co się okaże. Dobra, podejście numer dwa, więc czemu jak klikam trzy rundy, to Natalia miała cztery podejścia. Patrzcie, Marcin zrobił to samo. Czy za każdym razem oni będą mieli tak samo? Myślałam, że to jest takie bardziej losowe, bo jeśli to nie jest losowe, a, no to wtedy by to nie miało zbytnio sensu. Co się dzieje z tymi waszymi chmurkami? Zaraz wam je powyłączam, bo po prostu wiecie, mrygające rzeczy to są dla mnie straszne zło. Dobra, zobaczymy teraz. I też jeden mu wpadł, więc czy u wszystkich będzie tak samo? To byłaby straszna lipa w takim razie. Dobra, będzie ostatnie te podejście. Nie wiem czemu, czy to kiedy wyleci w przestrzeń, to wtedy się nie liczy. I on zbił więcej zdecydowanie niż Natalia. Zobaczymy, jaki ten wynik mu się teraz wyświetli. Bo to jest pewnie jakoś punktowane, czego ja nie rozumiem. Może te, te one mają jakieś... Dobra, stop. I on zakończył grę z wynikiem czternaście. No i o co tu chodzi? Dobrze, słuchajcie, teraz kliknęłam y, Krystianowi. No zobaczymy, czy będzie, czy sytuacja się powtórzy, czy będzie teraz jakoś troszkę inaczej. No i patrzcie, Krystian od razu coś zbił. Ciężko stwierdzić, naprawdę ciężko, czemu te punkty są tak. Ja zaraz poczytam o punktowaniu w kręglach. Dobra, teraz widzę, że będzie kolejne podejście i też mu się udało strącić jedną. Dobrze, podejście trzy i ja teraz jestem właśnie, wpisałam sobie, jak się punktuje te kręgle. Zaraz wam zrobię odczyt, więc chyba będę się musiała sugerować tym, co się tutaj wyświetla, dlatego że to jest jakaś skomplikowana akcja, bo niby są tutaj trzy rzuty, ale każdy z nich robi po cztery. I oprócz... O, i patrzcie, i on w ogóle zrobił trzy, nie wiem, chyba to, które w ogóle nie poleciało, to się nie liczy, nie wiem. W każdym razie, no póki co prowadzi Krystian. Teraz yy, poczekajcie, stop, bo widzę, że tutaj Jessica, z Jessicą coś się dzieje, a myślałam, że ona, że ona gra, bo miała w którymś momencie, że zdobyła umiejętności D J-skie. E, dobra, Jessica, chodź, graj w kręgle. Trzy rundy. I ja wam zrobię odczyt. <laughs> Słuchajcie, ja wam zrobię odczyt. Dobrze, zbliża się Jessica. Zaraz jednak to przeczytam, budki przebrane, dlatego że y, jakąś sobie jednak niekoniecznie dobrą stronę wybrałam. Okej, bierze. Patrzmy. U, no i tutaj w ogóle Jessica nawet się wywróciła.
I tutaj mamy, że tak. Już Wam przeczytam. Że generalnie y, gra się składa z dziesięciu rund, więc to jeszcze inaczej niż u nas, ale punktacja jest taka. Maksymalny wynik w jednej grze to trzysta punktów, tak zwany perfect game. Rzucając dziewięć i z parę przez całą grę możemy osiągnąć wynik sto dziewięćdziesiąt, rzucając same dziewięć. Wow! Na chwilę nie patrzyłam i czy ona trafiła wszystkie? Okej, więc nie wiem, nawet tego nie doczytuję. Rzucając same dziewięć przez całą grę możemy uzyskać wynik dziewięćdziesiąt. Nie wiem, po prostu nie umiem tego <laughs> sobie wytłumaczyć. Pewnie musiałabym iść... Wow, Jessica, jesteś mistrzem. Zaraz zobaczymy, ile tych punktów zdobyła. Musiałabym chyba po prostu sama iść na kręgle i zobaczyć to tak, wiecie, z... jak to faktycznie jest. Dobrze. Jessica, chyba będzie jeszcze jedno podejście przez ten upadek. Nie wiem, będziemy się kierować tym, co się wyświetla po prostu. Nie będę tego liczyła, bo myślę, że gra wie lepiej w takim razie. No i zobaczmy teraz, co będzie teraz. Wow, Jessica nie jest z siebie zadowolona, ale ja myślę, że to będzie dużo punktów. Naprawdę dużo. I czemu ona będzie podchodziła jeszcze raz? No tego to już nie roz... Aha, nie, już nie będzie. trzydzieści punktów, słuchajcie, więc Jessica póki co prowadzisz. Ja nie ogarniam, ale Jessica prowadzi. Teraz tutaj Tomasza poprosimy, zrób mm, graj w kręgle trzy rundy. Tutaj widzę, że Amelia coś jest, gorąco ci jest. Mogłabyś się przebrać w strój na gorąco, ale będziesz w stroju kąpielowym chodziła tutaj po klubie. A w ogóle ludzie, dlaczego tak, tak drętwo? Może byś... Tutaj widzę, że... Uuu. Natalia nie ma ręki i nogi. <laughs> O co chodzi? Tomasz, czy ja przegapiłam twój pierwszy rzut? Ale no nic, i tak będziemy patrzeć. Też nieźle. Będziemy patrzeć na punkty. A nie, to był pierwszy rzut. Okej. Okej, będzie drugi. Może... Oj, tutaj jakieś minusy lecą. Drugi też całkiem niezły rzut. Aczkolwiek on nie wygląda, żeby był zadowolony z siebie. Okej. Okay. Dobrze, myślę, że tak. Kto już grał? Tutaj, o, tutaj chociaż jakaś lama się odbywa. Chociaż nie, oni nie grają, tylko... Może tutaj ja wam pomogę trochę, bo wy jesteście strasznie drętwi. Amelia będzie grała, znaczy Natalia zawstydzona, z kimś sobie zagra. Może po kolei będę was tutaj ustawiała. Aha, da się w kilka osób? Z Tomaszem nie, bo Tomasz teraz rzuca. Da się z wszystkimi? Nie, da się z maksymalnie trzema osobami, więc zabierz te osoby i idźcie.
Chociaż pograć na automacie. A my znowuż do Tomasza. I zobaczymy. Naprawdę, jeśli <laughs> graliście w kręgle i ogarniacie te zasady, to dajcie znać, bo dla mnie one są troszkę nieogarnialne. Dobrze, Tomasz się cieszy. I Tomasz zakończył z wynikiem dwadzieścia jeden. Teraz poprosimy Amelię, która tam niestety jest u góry. I sobie gra na automacie, ale na chwilkę przestaniesz grać, a za ciebie przyjdzie może właśnie Tomasz, który jest już yy, po. Tylko nie wiem, czy będzie mógł dołączyć. Nie, nie będzie mógł dołączyć. To z kimś tutaj może, nie wiem, ćwicz, czy tam coś. Dobrze. Fajnie to wygląda. No i zbliża się Amelia do kręgli. Bardzo ci gorąco. No jak chcesz, to ja cię przebiorę, chociaż taką masz ładną sukieneczkę. No ale dobra, jak tak bardzo prosisz, to garderoba, zmień strój i na gorąco. Co ty masz w ogóle na gorąco? <laughs> No taki strój. Jeszcze z tymi nieszczęsnymi butami. Lepiej ci? Dobra, to trochę się ochłodzisz, to cię znowu przebiorę. A póki co próbuj rzucić. Butki są naprawdę śliczne, tylko że no niestety wchodzą w podłogę. <laughs> Dobra, zobaczymy. Wow! Wow, sporo mi się wydaje. W przeciwieństwie do niektórych, którzy za pierwszym razem mieli y, całkowite zero. Może wiecie co, jakby można, to ja bym tutaj poprosiła, żeby przyszła od razu Karina i też już zrobiła, wiecie, te, to rzucanie, bo w sumie to mogłam cztery osoby naraz, bo i tak nie kontroluję tego, o, tu niestety zero, bo patrzę na to, co mi podpowiada gra. Tutaj widzę, że Karinie też strasznie gorąco. Ktoś tam do nas pisze. O, Amelii znowu poszło całkiem, całkiem, całkiem nieźle. Także ma fart. No chyba, że już kiedyś była i się nie przyznała. O, Karina też nieźle. I Amelia zakończyła z wynikiem dwadzieścia, czyli z tego, co mi się wydaje, to jak na razie to Krystian miał najwięcej. No ale jeszcze patrzymy, co będzie tutaj z Kariną. A drugą osobą, która ma najwięcej... Zaraz sobie to wszystko, zaraz sobie to wszystko spiszę, słuchajcie, bo <laughs> już chcę to zobaczyć. Nieźle, naprawdę nieźle. Większość strącona. Super. Dobrze, i będzie ostatnie podejście. I może tam jakiegoś drinka się wszyscy napijemy. I też całkiem spoko. Też całkiem spoko, nie było żadnego upadku, żadnego wyrzucenia kuli, więc chyba już nie będzie więcej podejść. I mamy wynik dwadzieścia dziewięć, czyli chyba Krystian i chyba Karina będą brali udział w walce od Was za immunitet. Tylko zobaczymy, czy przypadkiem ktoś z nich dzisiaj nie zostanie podpalony. Karina, idziesz tańczyć.
Nie Karina. Tak, Karina, matko, się za-, zawahałam, <laughs> bo to jest Jessica. Okej, więc tak jak mówię, możecie sobie tutaj troszkę, e, po, bardzo się przyjaźnią, e, poimprezować, zamówić jakieś drinki. Mm, kogo tutaj poprosimy? Kto jest tutaj najbliżej? No Natalia i Krystian. Nie Krystian, Marcin. Ale oni rozmawiają. To może Krystian, który tutaj tak jakoś się za bardzo do nikogo nie odzywa, to może by przyrządził drinka. No mamy miksologa. W ogóle co tutaj robi ten człowiek? To jest jakiś kolejny na tym kanale stalker Kody. Zmusimy go do wyjścia, bo to jest impreza zamknięta. To był nasz, y, słuchajcie, D J Gwiazda, ale on w ogóle nie gra i to była też nasza, y, barmanka, tylko niestety ona też, y, nie robi drinków, więc jakaś straszna jest lipa z tą obsługą dzisiaj. Może sobie zatrudnimy miksologa nowego. I tą Amelię bym tutaj już, y, jak trochę ochodziła się, to bym cię znowu przebrała, no bo tak byś, bym cię bardzo prosiła, żebyś nie świeciła jednak tutaj <laughs> tyłkiem. No powiem, że podoba mi się ten, y, ten budynek. U, u, czy ja dobrze widzę? Czy ta miłość znowu próbuje odżyć? Bo wiecie, coś między nimi nie było, ale, e, z tego co pamiętam, to Natalia ostatnio coś tam z Tomaszem i... No i wiecie, no i trochę się sprawa rypła, że tak powiem. Dobra, teraz Krystian, proszę, zamów drinka dla grupy i coś sobie damy takiego może pięknego w kieliszeczku białego. Zaraz, zaraz, czy coś sobie wybiorę. Specjał, który poleca Lilianna. Dobrze, weźmiemy sobie to, będzie dosyć drogo, ale wiecie, to jest duża pula pieniędzy i oni sami sobie nią dysponują, więc jak chcą mieć drogie drinki, to kto im broni? <laughs> Dobrze, więc dwieście trzydzieści osiem i wszyscy na drineczka i mamy już dziewiętnastą, więc o tutaj kolejne jakieś serca. No nie, czy wy to widzicie? Obawiam się, że dzisiaj studnia może to rozbić, ponieważ jest tutaj dzisiaj dużo zagrożonych osób, dużo osób ma już po jednym podpaleniu. Tomasz, ty też chodź na drinka. Chodź już, chodź. Także dzisiaj może pójść lawinowo, ale zobaczymy. Jedna osoba z, ty, z tej siódemki, jest to siedem osób, tak, z tej siódemki ma, moi drodzy, immunitet dzięki wam, więc na pewno nie odpadnie i ta osoba ma już jedno podpalenie, więc była też taka, taka niewiadoma, ale dzięki wam na pewno dzisiaj nie odpadnie. Ale zaraz będziemy pod rajską studnią, to, e, zobaczycie. Tylko uczcijmy jeszcze te zawody kręgielskie drineczkiem. Czy tak będzie coś widać? Nawet będzie. Matko, znowu serca lecą, no po prostu dzisiaj jacyś tacy są kochliwi, że no po prostu nie dowierzam. Czemu się tak ciemno zrobiło? Powiedzcie mi dlaczego. Włącz wszystkie światła. Nie wiem, jakaś taka ciemnica nastała. Dobrze, bierzcie i pijcie wszyscy.
Znoście toasty. Nie wiem, ile jeszcze odcinków tak naprawdę do końca nam zostało, bo ciężko stwierdzić, ile, ile i jak będzie z tymi podpaleniami. No ale póki co odpadła tylko jedna osoba. Dobrze, troszkę tutaj ich przyspieszę. Pijcie jakoś tak bardziej sprawnie bym prosiła, bo tak... O, tu tam tylko Jessica ciągnie. <laughs> Oj, tutaj minusy między Kariną, a między Krystianem chyba. Uj, i znowu tutaj jakieś serca na minus. <laughs> To jest po prostu nieogarnialna rozgrywka. W tym odcinku, jak widzicie, nie ma tak hardkorowo, dlatego że nie mają gdzie. <laughs> Dlatego chyba jest dosyć spokojnie. Jesteśmy już pod studnią życzeń i powiem Wam, że jednak mam sklerozę, <laughs> jeśli chodzi o te punkty. I już Wam powiem, jeszcze raz sobie to podsumujmy. Najwięcej punktów zdobyła jednak Jessica, bo Jessica aż trzydzieści punktów zdobyła w grze w kręgle. Na drugim miejscu znalazła się Karina, punktów dwadzieścia dziewięć. Trzecie miejsce to był Tomasz i punktów dwadzieścia jeden. Czwarte miejsce Amelia, punktów dwadzieścia. Miejsce piąte to był Krystian, więc nie wiem, co ja tak o tym Krystianie myślałam, bo on punktów tylko siedemnaście. I miejsce szóste to będzie Natalia. Natalia punktów piętnaście. I miejsce siódme, najgorsze, Marcin. Marcin, Marcin, punktów tylko czternaście. Jeszcze Wam tylko powiem, kto jest w dzisiejszym odcinku zagrożony, bo jest już raz podpalony, a dwa podpalenia to odpadnięcie z programu. Pierwsza podpalona to będzie Amelia, znaczy jedno podpalenie. Jedno podpalenie ma też Karina, Natalia i Marcin, więc oni być może mogliby dzisiaj odpaść, z tym, że już Wam mówię, Amelia dzięki Wam ma immunitet, zdecydowanie najwięcej głosów pod poprzednim odcinkiem. No cóż, więc ja się tutaj już odwracam. Teraz uruchomimy sobie <laughs> naszą maszynę losującą, która nam ustali kolejność podejść do studni. Dobrze, i standardowo sobie tutaj ustawiam po naszemu, z tym, że w dzisiejszym odcinku do wylosowania jest tylko siedem osób. Od jedynki do siódemki mają być generowane liczby i oczywiście mają być unikalne. Generuj. I mamy już, dzisiaj jakoś ta stronka w ogóle szybko działa, nawet nie zdążyłam się zastanowić. I mamy wygenerowaną kolejkę cztery, dwa, jeden, siedem, trzy, pięć, sześć. Z tym, że ta szóstka to jest oczywiście Amelia, która ma immunitet, więc ona podchodzić nie będzie. Więc dzisiaj może nie będę tego robiła w przyspieszeniu, ponieważ emocje sięgają zenitu. Wypowiedzmy życzenia, najpierw numer cztery, czyli Jessica, i zażycz sobie Simoleonów. I powiem Wam, że te odcinki ostatnio jak robię, czy z Sims Masa, czy te z Rajskiej Studni Życzeń, chcę, żeby były właśnie krótsze. Widziałam tam komentarze, poczekajcie, numer dwa, czyli Marcin, osoba zagrożona.
I tak, i powiem Wam, że całkiem przyjemnie mi się nagrywa takie krótsze. Na pewno jest to trochę szybsze. I też wiem, że niektórzy lubią krótsze, niektórzy lubią dłuższe. Możecie też napisać, co wy myślicie. Teraz numer jeden, czyli zagrożona Natalia. I coś wygraliśmy, dziewięćset dwa. Tak, czy ja dobrze klikam? Tak. I nawet powiem Wam, że mój chłopak powiedział, że on jak ogląda jakieś filmy różnych osób na YouTubie, to ogląda takie maksymalnie piętnaście minut. Dobra, numer siedem. Wypowiedz życzenie Simoleonów. Dobrze, jeśli oczywiście, wiecie, będzie, nikt nie zostanie podpalony, to będziemy musieli spróbować raz jeszcze. I numer trzy, czyli Krystian. Proszę bardzo. Wypowiedz życzenie Simoleonów. Stresuję się, nie wiem jak wy. Więc te odcinki teraz właśnie będą takie, oj, czy Krystian zostanie podpalony? Czy Krystian ma już jakieś podpalenie? Tak, Boże, rzucajcie się i, i, i gaście go. Tutaj znowu jakaś, bo mówiliście <laughs> właśnie w komentarzach, że to pani z obsługi programu. Dobrze, Krystian zostanie y, ugaszony. I Krystian to jest jego pierwsze podpalenie, więc ogólnie trochę beka. Dobrze, siedzą sobie już tak jak należy i została nam jeszcze jedna osoba, czyli numer pięć. Numer pięć to jest Tomasz. Tomasz, podejdź. Wątpię, żeby jeszcze raz tutaj się podpaliła, ale no, y, kolejkę przejść musimy całą. I okej, studnia raczej nam coś pozytywnego tutaj da. No i coś dała, czy nie dała? Odwrócę się do Was przodem. Matko, jaki śmiech. Okej, Krystian <laughs> widzę, że wstał, jest wkurzony tym, do czego doszło. Dobrze, więc popatrzymy tutaj na Krystiana. To jest jego pierwsze podpalenie, więc spokojnie tutaj nie rozmawiaj z obsługą, tylko siadaj. Proszę sobie grzecznie usiąść. No i tak, reasumując, Krystian jedno podpalenie, więc na razie jest bezpieczny, czyli w związku z tym tych zagrożonych jest coraz więcej. E, tak, a w kolejnym odcinku głosować możecie, znaczy w tym, pod tym odcinkiem możecie głosować między osobami takimi jak panie, proszę cię, wyjdź stąd, nie przeszkadzaj mi tutaj, e, kody, zmuś do wyjścia, okej, bye bye. Dobrze. Pierwsze miejsce, czyli Jessica, czyli możecie głosować. Dobrze, Karina, ty też proszę zajmij grzecznie miejsce. Siadaj. Właśnie, ona chyba też próbuje go przegonić. Czyli tak, albo na Jessikę, naszą panterkową królową, <laughs> albo numer dwa na Karinę właśnie, więc Karina albo na ciebie. Więc osoba, dziewczyna, która będzie miała najwięcej głosów w przyszłym odcinku, tak jak w tym odcinku Amelia nie musiała podchodzić, to któraś z nich nie będzie musiała ryzykować opuszczenia programu. Ten odcinek kończymy z milion sto tysięcy czterysta czterdzieści, Boże, jak ja to powiedziałam, milion sto czterdzieści cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt pięć, matko, jak mi się dzisiaj myli, e, simoleonami na koncie, czyli to być może wygra osoba, która będzie miała Szczęście dojść do ostatniego odcinka i nie zostać <laughs> dwukrotnie podpaloną. E, tak, więc ja już ten odcinek kończę. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Pamiętajcie, żeby głosować między Kariną i Jessicą. No i cóż, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Żegnam się z Wami i pa pa.